Feel like I woke up from a bad dream where nobody could hear me. I open my mouth and I can't scream. This river's carrying me downstream, and I can't swim, 'cause I can't move my limbs. Oh, I can't swim. And here comes the part where I drown.
Nazywam się Agnieszka i tańczę od czwartego roku życia. Czym jest dla mnie taniec? Jeśli powiem, że wszystkim, to strasznie banalnie to zabrzmi, strasznie głupio, ale w sumie tak jest. Bo zawsze, nieważne czy mam doła, czy jestem radosna, to zawsze jednak dzięki, dzięki temu, że przychodzę na salkę i coś tam poćwiczę, czy nawet w domu w czterech ścianach, to zawsze jakoś tam mój humor się poprawia, czy, czy no jakoś tak czuję się lepiej. Nawet jak mnie coś boli, jakieś kontuzje i tak dalej, to przychodzę po tańcach, mnie jakoś mniej boli. Nie wiem, czy to jest w mojej psychice, czy tak jest naprawdę, ale, ale jakoś tak jest. I nie wiem, ale zastanawiałam się kiedyś, co bym robiła, gdybym nie tańczyła. I nic nie wymyśliłam, naprawdę. Jakoś to jest chyba jedyna rzecz, która jakoś mi wychodzi i która, którą kocham i bez której nie mogłabym żyć tak totalnie. Po prostu nie, nieważne jak tańczę, nieważne z kim, nieważne gdzie, e, nieważne do jakiej muzyki, nieważne w jakim stroju. Naprawdę jest mi to zupełnie, totalnie obojętne. Bylebym po prostu się ruszała, bylebym jakoś wyrażała emocje, bylebym jakoś wyrażała siebie. Podsumowując, taniec dla mnie wszystkim. Wiem, że to banalnie brzmi, ale no jakoś tak jest.
Just when I finish standing up, all the dominoes in my head, yeah, standing up again, they were standing up again, and you push one at the end. Just when I finish standing up, all the dominoes in my head, yeah, standing up again, they were standing up again, and you push one at the end. I'm tired.
I've been waiting for you. I'm so tired and I need to lay down, but you're traveling high speeds and you're fast, too fast to chase anymore.
Bo najbardziej lubię takie rzeczy, w których faktycznie mogę wyrazić stuprocentową siebie, w których faktycznie czuję się najlepiej, bo no wiadomo, że teraz gdybym miała zatańczyć jakiś mega trudny temat i nie umiałabym w niego wejść, to, to zatańczyłabym, jasne, ale to nie byłoby sto procent tego, co ja chcę zrobić na scenie. A jeśli mam temat, który, do którego, któremu podołam, który faktycznie psychicznie do niego dobrze podejdę, to czuję, że faktycznie tańczę to ja, Agnieszka, a nie, że jakaś tam tancerka z pięćdziesiątego rzędu. I to naprawdę spełnia, bo jeśli po takim występie ktoś do ciebie podejdzie i powie, słuchaj, fajnie. I tyle, te dwa czy trzy słowa, to jest po prostu dla mnie tak mega, mm, taka mega motywacja, że nieważne kto to był, czy to była moja mama, której zawsze się wszystko podoba, czy to była, nie wiem, jakaś super choreografka i powie fajnie, to i tak dla mnie to jest, że wiem, że mam dla kogo to robić i że jednak to się podoba i że to nie jest na takiej zasadzie, że tańczę, bo tańczę, tylko jednak tańczę, bo coś chcę tym wyrazić, bo komuś się to podoba i...
I'm tired. I've been waiting for you. I'm so tired and I need to lay down, but slip, slip, slip through your hands. Oh, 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 oh. Oh, it's gonna slip, slip, slip through your, slip, slip, slip through your hands. Oh, it's gonna slip, slip, slip through your, slip, slip, slip through your hands. Oh, it's gonna slip, slip, slip through your, slip, slip, slip through your hands.
Nazywam się Agnieszka i tańczę. Po prostu tańczę.